Cześć, cześć, cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z Od złotówki do gotówki. No a dzisiaj, dzisiaj jedziemy kosić. Kosić, ym, zobaczymy co, wybiorę sobie, ale na samiuśkim początku idziemy sprzedać świnki. O, dobra. Sprzedajemy tysiąc sto za jedną, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy łoku. O, dwadzieścia trzeba zapłacić. Mamy osiemdziesiąt tysięcy. Dobra, dobra, dobra. Przeceny. O, takie. Ta talerzówka mnie kusi. Ale to jest sto czterdzieści koni wymagane. No właśnie. Ja nie mam tyle. Więc chyba jej nie kupię. Jakbym miał talerzówkę kupować. Drogie nie są, to są kultywatory. Talerzówki. O, taką już zawieszaną, lepszą sto koni. Ta jest za jedenaście. Aha. Za jedenaście jest w sumie. A to od razu siewnik by był, kurde. Ale po co mi talerzówka w sumie? Jak mam taki dobry kultywator. Dobra, osiemdziesiąt tysięcy mamy na koncie. A jak tam z byczkami? Byczki są mega tanie. No w sumie rozumiem, bo byczki będę trzymał trzy sezony. Trzy lata chyba. Chyba tyle będę byczki trzymał, więc w sumie rozumiem. Więc wyjeżdżamy. Weźmiemy pronarkę. Ty. Póki mamy kasę. Miałem przecież sprzedać jedną przyczepę, to ją sprzedamy sobie tak o. Yy, która to była? Która mniejsza? Ta. Czyli to będzie ta. pięć tysięcy, dobra, dobra. Tak, dobrą sprzedałem. A to w przyszłości odremontuję. Obydwie w ogóle odremontuję. I dokupujemy, ile by ta pronarka kosztowała. Bo jeśli dużo, to jednak rezygnuję do kupowania. Bo ja tą pronarkę wiadomo sprzedam. To osiemnaście tysięcy. Dobra.
osiemnaście pięćset. Bierzemy. Przynajmniej jest nowa przyczepa. Dobra, inaczej nie podczepię. Nie będę się tu gimnastykował. Zdejmujemy plandeki. Idziemy na razie chyba na pole. O, nie weź to. To gdzie dzisiaj może jedziemy? Na początku bym wybrał. Gdzie jedziemy? Jest to pole. Tu jeszcze chyba nie kosi... Nie, kosiłem. Kurde, ja chyba wszędzie kosiłem. W pierwszym sezonie, bo to jest trzeci sezon? To jest trzeci sezon, kurde? Tak myślę. Czy to jest trzeci sezon, już by był tego? Może i jest trzeci, nie wiem. Nie wiem, ale chyba dzisiaj pojedziemy kosić pszenicę. Bo grykę bym sobie na może następny odcinek zostawił. Bo dwa odcinki będą ze żniw raczej. Z każdej pracy takiej najważniejszej, no to po dwa. Chociaż myślę o zaczęciu robić odcinków po jednym i po prostu będę jakieś fajne prace co jakiś czas mógł robić. Wtedy siebie na przykład, siebie myślę, żeby robić jeden odcinek, jeden kukurydziany na przykład, siewów kukurydzianych, a drugi odcinek kurde, a drugi odcinek ze siewów zbożowych. Wiem, że to będzie z dwóch różnych yy, miesiąców, ale na początku wiadomo, będą zbożowe, a później będą kukurydziane siewy. Dobra, odczepimy może tak. Odłożymy już kombajn. Też w ogóle teraz codziennie myślę, że ogarniemy, że będą codziennie odcinki. Raczej będzie wam to się podobać. Oj, już za dużo. Teraz tak, czy ja... Nie, w tym sezonie chyba jedno pole tylko zrobię na słomę. A nie, rozkładam, rozkładam.
Bo albo żadnego nawet nie będę robił w sumie. Jak już mi się skończy słoma, to dopiero będę o tym myślał, bo na razie tej słomy mam od cholery. O cholera, co tu się... I ja muszę sobie tego moda odinstalować, co mi od razu robi, bo to jest tragedia. Jak chcę inaczej, to mi robi inaczej. No. Teraz działa? Działa, robi sieczkę. Pszenica. Chyba to jest pierwsze... To są pierwsze żniwa pszenicy tego kombajnu. Jeśli się nie mylę, ale raczej się mylę. Yy, dzisiaj fajnie. Nowa przyczepa. Spoko, że wpada. No to pole takie... No ja myślę ogólnie nad sprzedażą tego pola. Bo po prostu mi to pole się tak nie za bardzo podoba. Ono tak schodzi w dół. Ja może przy okazji zobaczę sobie, jakie pole bym mógł kupić za to pole. Myślałem o dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko sprawdzę, ile to by kosztowało. To mnie będzie kosztowało... To, to jak sprzeda będzie pięćdziesiąt, czyli będę musiał dopłacić siedem tysięcy w sumie. Tutaj będę musiał dopłacić mniej, ale będzie więcej pola w sumie. Nie wiem, nie wiem, ale zobaczymy, co tutaj sąsiad zasieje i wtedy popatrzymy, chyba że wymieni i jeszcze nam kasa zostanie na na przykład trzydzieści, na przykład osiemdziesiąt dwa. O tym myślałem, żeby osiemdziesiąt dwa w sumie, no bo to jest pole no blisko sąsiada chyba. Nawet blisko sąsiada jakiegoś. To kurde, sąsiad by patrzył, jak ja sobie moim pięknym kombajnem koszę i jeżdżę za torkiem. Nowiuśkim, no może nie takim nowym, ale, ale za torem. No to wtedy może sąsiad by mnie, by mnie, by mnie bardziej polubił. Może, może.
W ogóle ja chyba usuwam intro, bo no to intro to nie pasuje jednak <laughs> pod tą polską wieś. Chociaż to już przestaje być powoli polska wieś. Na razie jest, ale nie wiadomo ile jeszcze będzie. No ale chyba muszę usunąć to intro, żeby też może będzie wtedy większa oglądalność, jak nie będzie tego intra. Zobaczymy. Więc może intro wywalę w tym odcinku i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Eee, no to jest czterdziesty pierwszy. No to idealnie po czterdziestu odcinkach zmienić format. Jest. No, więc spoko. siedemdziesiąt procent z jednego kółka. Zobaczymy, ile będzie z całego kółka. Chociaż nie, bo ja robiłem jeszcze chyba obydwa. Dobra, zrobię tu obydwa poprzeczniaki i się wysypię. No ładnie ten zetorek z tymi dwiema przyczepami wygląda. Ładnie, ładnie. Serio. I teraz taki szalony pomysł mam, że póki to, jeśli do końca tego sezonu, tutaj tej serii naszej pięknej, nie wyjdzie jakaś fajna mapa, oczywiście z dodatkowymi uprawami, no to niestety, ale będzie trzeba na Szpakowie zagrać, bo ja jeszcze, kurde, na tym Szpakowie to ja się nie nagrałem. Serio, wiem, że każdy na tym Szpakowie grał, nagrywał, każdy, każdy. W dwudziestej dwójce nagrałem piętnaście odcinków, no mało. W dwudziestej piątce też chyba piętnaście, czyli razem trzydzieści odcinków na tej mapie. No to kurde, ta mapa ma ten klimat, ma ten potencjał, żeby coś na niej nagrać. Więc zobaczymy, zobaczymy. Miejscówek na gospodarstwo raczej jakąś fajną znajdę.
I może wtedy też trochę zmienię format nagrywania. Chociaż wszystko się zobaczy. Jeszcze dużo, dużo czasu, zanim ja tą serię skończę. Bo to jest chyba moja pierwsza seria, którą aż tak się wkręciłem, że nagrywam tyle filmów. Kurde, z każdej akcji robię film. I tak to wychodzi, że mamy nie czwarty. No, czwarty może? Nie, ile był ten? No, piąty sezon to już będzie. To już się zaczął piąty sezon tutaj, piąty rok grania. Znaczy, no, no piąty sezon tutaj w farmingu. No i kuś, kurde, no to jest już właśnie ten piąty sezon, czterdziesty pierwszy odcinek. A ja mam maszynę, jakbym zaczynał jakąś serię. Tak to niestety wygląda, no ale tak wszyscy robią taki bardzo powolny rozwój, no ja wolę taki szybszy, że nie nagrywam każdej pracy, bo to na pewno jest dłuższe niż ja bym sam grał, bo jak sam gram i nie nagrywam, to zależy z czego, bo jak nagrywam, na przykład jak nagrywałem z nowego farminga, no to każdy film to mi przelatywał, pyk i już koniec filmu. Jak Farming dwadzieścia pięć był nowością, a teraz? Teraz to już tak inaczej. Ale na pewno szybciej mi też będzie wszystko lecieć cały czas. Na Highlands Fishing, to to dopiero będzie fajny D L C. Może, może się uda, że zrobimy na Highlands Fishing serię multiplayer. Może się uda, albo będę miał dwie serie. Jedną będę miał singla swoją, gdzie będę grał, nagrywał po prostu dużo. Bo raczej chyba, że jakoś coś się zmieni i będziemy częściej nagrywać. Ale raczej się nie zmieni. Będziemy cały czas ledwo co nagrywać, ale no. No tak już, kurde, tak już. Łopa. Zapatrzyłem się i... Kurde, już jest taka godzina i nadal mody nie wyszły, więc raczej dzisiaj nic nie wyjdzie. No niestety, niestety. Tak się zdarza. Tak się zdarza. Tu więcej powiedzieć.
Ładnie to idzie, ładnie to koszenie idzie. Myślę, że w dzisiejszym odcinku ponad pół pola da radę. Ponad pół pola myślę, że uda się ogarnąć. Tym kombajnem to się przyjemnie kosi, wiadomo. No bo to jest jednak taki kombajn, który jest szybki. Mogę w końcu w nim używać G P S-a. I to wszystko, bo jakbym ja sobie wyobraził, że ja bym miał znowu tym starym, zapyziałym Claysonem to wszystko kosić, to ja bym, kurde, no nie wytrzymał. No gdzie Claysonem? Gdzie Claysonem, kurde, kosić tyle? O Boże, zapatrzyłem się znowu i, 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 i sto procent znowu. W ogóle ja chyba... Co jest? Czemu nie gram na tym? A, bo coś... No, wiem dlaczego, bo ugniatanie jest takie kijowe, bo jest takie niskie ściernisko, że przy ugniataniu ono wygląda tragicznie. Całe pole na przykład, bo zmywa. Dobra, naprzód, na, znaczy na tył trochę. Czyżby była przyczepka pełna? Nie, ale już na nią dużo nie nasypiemy raczej. Dobra, jedziemy tam, gdzie byliśmy. O, panie! Dobrze, że <laughs> nie załączyło mi młócarni, bo by pewnie kombajn rozerwało, a header by odleciał. Tak gazu dodałem.
Teraz się może przez środek przetniemy. Myślę. Przez środek po prostu tu coś średnik. Zastanawiam się, czy jest środek w sumie. Ale jedziemy. No. Tyle razy patrzę na to. Godziny mi nie... Bo to godzin mi... A nie, jest. Czas trzy zero. No to jest trzy zero. trzy zero dopiero? W sumie jeśli ja połowę takiego dużego pola mojego, największego pola dwadzieścia minut, to ja się nie zdziwię, że przez dwa sezony dopiero trzy godziny zrobię. trzy dwa skosił, tak? Nie ma napisane. Czy trzy dwa skosił. No ale trzy dwa hektara skosił? Dopiero? Jak to pole ma hektar? Ja nie wiem. No i to jest który sezon? Tego kombajnu to jest... Kij wie, który. Ja już się naprawdę z tymi sezonami pogubiłem. No ale co? Na dzisiaj to już by było chyba na tyle. Ja już się z wami żegnam. Na razie. Cześć!